2000. Wczoraj złapaliśmy modliszkę.
Ma zepsute skrzydło.
I jak widzicie, tutaj jest jej terrarium i jak jadła, to właśnie upuściła końcówkę pasikonika.
Gdzie on jest? Tu terrarium.
To właśnie teraz będziemy przekładać.
Na listek, na listek.
Na listek?
Nie, niżej, niżej. Niżej. Ja chcę, żeby trochę się I przyjdzie od razu na górę.
Jak wszystkie modliszki, są terrarium.
Czemu? Może tam byś wrzuciła. Rzucił. Chcę pokazać, jak się spinają. No i tu jest modliszka. Będziemy zamykać. No i tu jest modliszka. O tak.
Tak się spina do góry. I zaraz będzie na górze. No na dzisiaj to tyle z modliszką. Może następny filmik też będzie z modliszką. I będziemy karmić, więc na dzisiaj to koniec. Hej!